Cześć, ja jestem iSeba Show, a w dzisiejszym odcinku odpowiemy sobie na bardzo ważne pytanie. Na pytanie o Plejadian. Plejadianie. Wpiszcie sobie na YouTube. Są to, jak dla nas, obcy, tak? Czyli obca cywilizacja, która żyje gdzieś tam w kosmosie, tak? Prawdopodobnie w Andromedze czy gdzieś. Też było właśnie, że ktoś żyje tam, gdzie jest Andromeda. No i co? Ja uważam <laughs> z mojego punktu widzenia, że to jest kłamstwo, że Plejadianie, którzy kierują się miłością i dobrem, tak? Którzy chcą dobra nas, czyli ludzi, oni nie istnieją, tak? Tak samo jak reptilianie. Reptilianie tak samo nie istnieją. Tak samo jak nie istnieją Plejadianie. Jest to wymysł człowieka. Bo wiecie, dużo ludzi naoglądało się filmów o kosmitach, tak? O obcej cywilizacji, która przybywa na Ziemię i albo nas niszczy, albo nam pomaga. I z nimi żyjemy, powiedzmy, tak? Albo giniemy, albo żyjemy w zgodzie i oni nam budują najwspanialszy świat lub zabierają do siebie swoim statkiem kosmicznym, zaawansowanym oczywiście. No i tam żyjemy szczęśliwi i żyjemy bez śmierci. Co jest po prostu niewytłumaczalne, bo żadna rasa, bo jeżeli taka rasa by istniała, to nie mogłaby zapewnić innej rasie życia bez śmierci, tak? Jedynie może zapewnić życie bez śmierci Bóg, ale nie jakaś rasa, która byłaby gdzieś tam w kosmosie. Więc tak, słuchajcie, Plejadianie, jeśli chcecie, to możecie sobie wpisać coś tam na YouTube o nich. Co ja mogę wam powiedzieć? Jeśli taka rasa by istniała, to nie ukrywałaby się, nie wysyłałaby żadnego listu, nie wysyłałaby żadnej wiadomości. Może na początku. Może na początku by wysłała, ale nie ukrywaliby się, tylko by przybyli na ziemię, tak?
A jeżeli by przybyli, to przynajmniej by pokazali się najpierw osobom z NASA albo wojsku, tak żeby ludzie, którzy mieszkają na Ziemi, którzy normalnie pracują, czyli my, żebyśmy się nie przestraszyli, tak? Żebyśmy nie wpadli w jakiś szok, no nie? No bo to byłoby naprawdę niebezpieczne ze strony Plejadian, ale po jakimś czasie ujawniliby się, tak? W jakiś skromny, spokojniejszy sposób, tak żeby nie wzbudzić w ludziach strachu, ani tego, że mylili się, tak? Przez te tysiące lat. I muszę wam powiedzieć, że smutne jest to dla mnie, że ludzie zaczęli naprawdę wierzyć albo w reptilianów, albo w Plejadian. Bo dlaczego? Bo ludzie zamiast interesować się prawdą, to wolą wierzyć, wiecie, w przybyszów z kosmosu, tak? Z innej planety, z innego wszechświata. A jak wiadomo, nasza Ziemia obecnie, z tego co wiemy, jest jedyną planetą, na której jest życie. I życie istnieje takie, jakie znamy tutaj na naszej planecie Ziemia. Piszcie w komentarzach, co myślicie o tym, zostawiając łapkę w górę, subskrybujcie kanał oraz udostępniajcie film, nie wiem, u siebie na Facebooku, czy gdzieś tam na stronkach, czy gdzieś tam na Instagramie, na Snapchacie itp. itp. Ok, bo to poprawia zasięgi. Słuchajcie, to tak, co myślicie o tym, że Plejadianie istnieją lub nie istnieją? Czy reptylianie istnieją lub nie istnieją? Co myślicie o tym, że cały kosmos jest nieskończony, tak? No to jest prawda. Kosmos jest nieskończony. I uważacie, że istnieją inne wszechświaty, w których jest jakaś forma życia. Ok? Odpowiedzcie mi na to pytanie w komentarzach. Dzięki za obejrzenie tego filmu. Pozdrawiam. Seba Show. Witam. <laughs> Pozdrawiam, no i cześć.